No i Bartek zaczął dzień od ryby. Jest piękny hol. Wędka ugięta. Zobaczymy, co to za ryba. Widziałeś już, co to? A, tęczak. No, ładna ryba. Tamek.
Te ryby, o tak wziął, to są do złowienia.
No i ryba w podbieraku. Piękny, tęczowy.
Uwaga na wędkę. Patrzcie na kolory. Nie wypuszczę, bo mi trzeba jeszcze pyknąć szybko tą.
Jest ryba na nowej rzece. Piękna rzeczka malownicza. I jest ryba. Fajnie, wziął na wychodzącą muchę. Nie jest duży tęczorek, ale zabawa jest fantastyczna. Pięknie. Złapał muchę wychodzącą. Było widać, jak się do niej ruszył. I jest piękna ryba. Fajne, silne ryby. Jest tutaj takich ryb sporo. Dużo więcej tych ryb tutaj widać. One nie są za bardzo zainteresowane. Trzeba naprawdę chyba im te muchy pokazać, bo na takiej wolno płynącej wodzie ta mucha musi mieć jakiś ruch. Wtedy one naprawdę będą reagować. Potrafi tutaj kilka ryb odprowadzać jeszcze tą rybę, która się zaczepiła, którą się holuje, ale idzie po tych skałach. Ale fajna walka, naprawdę. Fajna ryba, fajna walka. To jest to, po co się przyjeżdża na taką wodę. Pokonuje tyle kilometrów. Piękna ryba. Widać, że tutaj jest już zasiedlona długo, bo nie jest pouszkadzana. Piękne kolory, piękna płetwa. Fantastyczna. Praktycznie złowiona ryba na upatrzonego. Stała, podałem jej muchę i wzięła.
No i jest. Piękne kolorki. Fajna ryba, piękna. No i Jarek pokazał, co potrafi. Piękny lipień.
pięćdziesiąt plus.
Teraz mamy ładnego lipienia, naprawdę gruba ryba, piękna. Fantastyczna ryba. No, nie daje się tak szybko, ale jest gruby lipień, fantastyczny. No, jest gruby, piękny. No i do podbieraka.
Oj kurde.
Za długa linka.
Raz to
Ale piękna ryba.
Nie.
Jest pięknie.
O kur...
Fantastyczny lipień.
Jaki lipienisko.
Brawo, panie Jarku.
Jaki lipienisko. To dlatego lipienia warto było tu przyjechać.
Piękny lipień wraca do wody. Jarek zaprezentuje piękną rybę jeszcze.
Piękna rybka. Piękny.
Super ryba, piękna.
Jest wspaniały. Poczekaj, poczekaj.
Piękna ryba.
Puścimy, panie Piotrze?
Tak, rotamy. Rybie wolno.
Podtlenimy go trochę. O, szedł, no daj.
No i mamy małą, ładną rybę. Stała tutaj, stałem nad nią chwilę, aż wreszcie wzięła. Wzięła na małą muszkę. Trzeba było chwilę nad nią tutaj popracować, ale się skusiła. No i zobaczymy, co to za ryba. Ale ładna ryba, naprawdę. Stała w miejscu, tylko się przesuwała po parę centymetrów w prawo, w lewo. Widać było, że żerowała ta ryba i się skusiła. Blisko brzegu. No jest spora ryba, spora ryba. No i trzeba chyba iść za rybą. To jest tęczor. No ładny tęczak. Teraz widać, stał tam cały czas. Żerował. Tęczak. Tak, to był tęczak, no. No. No gdzie ja tam będę szedł za nim? Oj, oj, oj.
O, piękne rybsko. Piękna ryba. Śliczna. U, samczor jakiś. Piękny, brawo ty. Piękny samczor.
No, sam jest niesamowity, ładną ma kufę.
Kufę straszną ma.
Piękna ryba.
Patrzcie, jaka piękna ryba. Prześliczna.
Zdrowiutka, piękna, dzika ryba, niewpuszczana.
No.
Na nimfę fajną wziął. Ze srebrnogłówką.
Ale widzisz. A co ja nawet nie pamiętam, co ja założyłem nawet. Nie wiem, co tam mam, ale trzeba było cztery muchy zmienić, żeby w końcu się skusił.
Piękny ryb. Przepiękna rybka. Piękny. Ale kufę śliczną ma. Piękną kufę ma. Piękna ryba. Jakie piękne kolory.
Niezła, nie? Fajna. No, kropy na ogonie.
Zdrowiutka.
Siedzi! Siedzi następna ryba. A, ładna. I to jest lipień. Piękny, o, piękny lipień. To jest taki z pół metra, ale fantastyczny lipień. O, niezły. Piękny lipień. Tym razem stał, stał, kilka razy trzeba było mu przepuścić i znowu jest piękna ryba. Ale stoją ryby, widać je i trzeba nad nimi pracować długo, żeby były chętne, żeby w końcu wzięła któraś, którąś muchę. Trzeba zmieniać muchy, szukać, dopasowywać i można trafić na jakąś fajną muchę, która jest naprawdę dobra. I teraz jest lipień. Ta sama mucha w sumie co i tęczak, ale widocznie coś nie jest fajnego, skoro te ryby biorą na tą muchę. Niezły lipień, ale o panie, szalony, szalony lipień. Trzeba go zajść od tyłu i wtedy będzie można podebrać. Bo tak to będzie uciekał w dół. Dobra ryba. Piękny lipień. Złoty.
No i zobaczymy, zaraz będziemy próbować go podbierać. Tutaj za bardzo nie ma gdzie uciekać. Spokojna woda, więc trzeba go tylko trochę podholować do siebie i będziemy go podbierać. Ale fajny, naprawdę. Fajny lipień. No chodź kolego, chodź tu, chodź. Tam, po co tam płyniesz? Po co tam płyniesz? Piękny lipień. Fantastyczna ryba. Piękne złote kolory. Świeci się na złoto. Normalnie cud. Piękna płetwa, samiec.
Wspaniale.
No, pstrążek potokowy się trafił. Całkiem zacny. Zobaczcie, jaki ładny. Z długiej linki na małą nimfkę. Piękna rybka. No, goń.
Jest piękna ryba. Jest piękna ryba. I to jest marmorata. I to jest marmorata. Piękna ryba. Ale fantastyczna ryba. Piękna, ale odjechała niesamowicie. Oj. Teraz trzeba będzie ją tu trochę spompować. Piękna ryba.
Kurde, była. Była ryba piękna. Jest. Siedzi.
Mało.
Siedzi ryba.
Mówię. Myślałem, że to jest
O, ładna też. Spora ryba. Spora ryba. O, proszę. O, proszę. O, proszę. Tam ja za nią nie będę szedł.
Chodzi. Jak ty możesz łowić rybę, jak ty ryb nie widzisz?
Na pewno nie będę za nią szedł.
Nie, to ona przyjdzie.
Zaraz ją tu przyciągniemy.
Stój, nie idź nigdzie. Nigdzie nie idź. Tu powoli ją. O tu stoi raz, dwa, trzy, cztery, tu stoi z pięć, sześć ryb mnifów. Tu, tu następna.
Nie, tęczak na pewno nie.
No.
Na pewno nie.
Nie?
Marmorata.
Marmurata. O kurwa.
Piękna.
Uważaj, bo zapilnie jest.
No.
Ja bym nie widział, że ona zapilnie. Piękna ryba. Pstrąg marmurkowy.
Piękną się udało trafić marmoratkę. Piękna.
pięćdziesiąt trzy centymetry.
Super ryba.
Śliczna, fantastyczna ryba.
Fantastyczna. Taka rurowata, troszkę długa, chuda, ale piękna ryba.
Piękna ryba.
Ale one takie są. Jest.
O, piękny. Marmurata.
Jest kolejna ryba. Ale patrz, jak wzięła.
Marmurata.
Teraz wzięła już ładnie.
Marmurata.
<laughs> Proszę.
Ja
Teraz jest ładnie złapana. Elegancko, pięknie wzięła.
One nie są na silne te ryby.
Nie, ale fajnie. Piękna ryba. To ona już do podbieraka. Ale zaczepiona jest delikatnie, patrz, za sam koniuszek jest zaczepiona. Hej, chodź tu. <laughs> Faktycznie, ona tak o.
Identyczne, nie?
Tak, ale to ta, co tu stała.
No.
Już jej nie ma.
No nie ma już.
No. Kolejny pstrąg marmurkowy. Piękny. Piękny pstrążek marmurkowy. Piękna rybka. I wypuszczamy ją, puszczamy wolno, niech wypływa.